Oj, będzie się działo. Jeden z uczestników dzisiejszego odcinka założył się z prezesem Listkiewiczem, że zje psa, kiedy Polska wygra mundial. Drugi natomiast twierdzi, że kucharz to zawód dla szaleńca. Nazywam się Paweł Loroch i witam Państwa w gwiazdorskim odcinku teleturnieju kulinarnego Ugotowani, czyli bitwa na noże i widelce. Jeśli zacznę wymieniać wszystkie kulinarne zasługi i osiągnięcia kapitanów dzisiejszych pięknych drużyn, to nie wystarczy mi czasu na przeprowadzenie kolejnych konkurencji. Wobec tego streszczę się. Młodszy z nich pochodzi z Białej Podlaskiej, skończył Wydział Nauki o Żywieniu S G G W. Przez jedenaście lat pracował w hotelu Le Méridien Bristol, z czego ostatnie dwa lata pełnił funkcję głównego szefa kuchni, będąc tym samym najmłodszym szefem kuchni w Warszawie. Jest y, laureatem nagrody Taste of Discover Chief Challenge dla najlepszego szefa kuchni hoteli Le Méridien na całym świecie. Nagrodę zdobył za przepis na chleb z dynią. Osobowość kulinarna roku dwa tysiące piątego. Jest autorem książki Gotuj z okrasą i podłożył głos pod jednego z moich ulubionych bohaterów filmu Ratatouille. Wystarczy? Chyba że już się Państwo zdążyli zorientować, że kapitanem pierwszej drużyny po mojej prawej stronie jest Karol Okrasa.
Czy już?
Jego godny przeciwnik pochodzi z Krakowa, zupełnie jak moja mama, gotowania uczył się w Austrii i tak jak konkurent również należy do elitarnego klubu szefów kuchni. Jest honorowym prezesem Ogólnopolskiego Stowarzyszenia Szefów Kuchni i Cukierni, ambasadorem produktów z ryb i owoców morza z Norwegii w Polsce. Był kucharzem polskiej reprezentacji w piłce nożnej, autor książek W poszukiwaniu smaku doskonałego, Esencja smaku, Romans kulinarny i Wielkie gotowanie. Ostatnie szesnaście lat szefował kuchni warszawskiego hotelu Sobieski, a teraz otworzył własną restaurację Sowa i Przyjaciele. Przed Państwem znakomity i pyszny Robert Sowa. Proszę Państwa, Karolowi towarzyszy aktorka, prawniczka, producentka programów kulinarnych. Pochodzi z Kijowa, jest prezeską Towarzystwa Przyjaciół Ukrainy w Polsce. Od wielu lat promuje zarówno Ukrainę w Polsce, jak i Polskę na Ukrainie. Jest miłośniczką i mistrzynią, chciałoby się powiedzieć, och, mistrzynią kuchni ukraińskiej. Obiecała mi też, że napisze książkę kucharską o specjałach naszych wschodnich sąsiadów. Przed Państwem znakomita Weronika Marczuk.
Przyznam się Państwu, że kilkukrotnie próbowałem przepić Weronikę, ale niestety polska głowa za słaba. Roberta natomiast, mili Państwo, wspiera kobieta obdarzona najpiękniejszym głosem, jakie słyszało polskie radio. Mówi o sobie, że jest hedonistką i flirciarą, przesadnie oddaną robocie. Prowadzi portal kobiecy Repka, Republika Kobiet, a w telewizji T V cztery program Pyszna Mała Czarna. Kocha sushi i owoce morza, dlatego u nas dostanie oczywiście schabowego z kapustą. Poza tym urządza fantastyczne przyjęcia przy ognisku, z których nie chce się wychodzić przez cały weekend. Była naczelną Vivy i dodatku do dziennika Życie jest piękne. Oto, moi mili, jakże miła Katarzyna Montgomery. Zaczniemy, proszę Państwa, od testowania kondycji waszych zwojów mózgowych. Mam tutaj szereg bardzo trudnych pytań. Zaczniemy od Karola Okrasy. W ciągu trzydziestu sekund mam nadzieję, że ten oto twardziel wymieni co najmniej dziesięć mięczaków jadalnych. Dostanie punkt za każdego mięczaka i pięć ekstra za wymienienie dziesięciu. Czas, Karolu, start.
Małże Świętego Jakuba, mule, e, sercówki, e, małże nowozelandzkie, e, przegrzebki z Coquille de Saint-Jacques,
Raz. Mhm. No, co to, Karol? Tak, Saint-Jacques, of course. No jeszcze cztery w ciągu sześciu sekund.
e, e,
Nie wierzę, że ci się uda. Trzech też nie i dwóch.
ślimaki, ślimaki i winiszki.
No ślimaki już były, sześć punktów.
Nie było ślimaków!
No dobrze, siedem punktów. Karol Okrasa zdobywa pierwsze konkrety dla państwa. No więc twardziel z mięczakami sobie poradził. Ciekaw jestem.
Ale ja bym chciał się do czegoś przyznać.
Przyznaj się nam. Oto coming out Karola Okrasy.
Tak, bo ja wymieniłem jedne mięczaki w trzech odsłonach, w trzech językach, a ty nie zauważyłeś, więc...
Że Saint-Jacques i Święty Jakub?
Tak, i małże Świętego Jakuba.
Dałem ci... Wiesz, Karolu, mam do ciebie wiele ciepłych uczuć.
Ale...
Nie chciałem, żebyś cierpiał. No dobrze. Z forami czy bez? Zobaczymy, czy będzie ich potrzebował Robert. Mam nadzieję, że będziesz otwarty na to zadanie i nie zamkniesz się w swojej skorupie, bo oto o skorupiaki będę pytał.
Zobaczymy.
Proszę o dziesięć jadalnych skorupiaków za każdy punkt plus pięć za dziesięć. Czas start.
Raki, lobster, homar, krab.
Lobster to homar.
<laughs> Czujny. E, krab, langustynka, e, krewetki?
Gusta?
Krewetki też możemy podciągnąć.
No, poprosimy, tak.
Krewetki.
Cztery sekundy.
Ostrygi.
I proszę państwa, ostrygi to nie są skorupiaki, a więc jak w mordę strzelił, sześć punktów dla Roberta Sowy. No dobrze, pierwsze koty za płoty.
Wygraliśmy, wygraliśmy.
Ale zobaczymy, czy zmienią się proporcje podczas tej rundy. Oto Weronika Marczuk. Yy, wareniki Weroniki, powiedziałbym, że możemy nazwać tę konkurencję. Wareniki, czyli pierogi. Poprosimy o dziesięć pysznych wersji wareników w ciągu trzydziestu sekund, punkt za każdy i pięć ekstra za wymienienie dziesięciu.
Dobra. Czyli zaczynam od moich ulubionych.
Czas start.
Z wiśniami, ze śliwką, z truskawkami, z poziomkami, ser, mięso, kapusta, kapusta z grzybami, z fasolą i z makiem, z makiem, z...
Z kaszą gryczaną i z ziemniakami.
Full opcja! piętnaście punktów zdobywa Weronika na dobry początek swego udziału.
Piątka! Piątka! Mój człowiek!
I teraz sprawdźmy, czy strach obleciał Katarzynę. Moja droga, mam tutaj fenomenalny gadżet.
Jak się wystraszyło.
Ciekawe, czy poznajesz, co to?
Yy, karta dań u,
Nie mogę długo pokazywać, im pokażę. Tak właśnie, karta dań, ale skąd?
u Najsztuba.
Ja wiem.
Owszem, przegryź to twoja ulubiona knajpa?
Pytania są tendencyjne.
Jadasz często? Pamiętasz, co jadasz?
Tak.
No to za dziesięć dań z karty od Najsztuba, dziesięć punktów i pięć za komplet.
Ale...
trzydzieści sekund, czas start.
E, teraz są szparagi e, z jajkiem sadzonym i z ziemniakami, botwinka,
Mhm.
Nie ma, nie ma.
chłodnik, e, zrazy zawijane, e, domowe mielone, e, sałatka z rukoli z plastrami polędwicy, e, mocna pomidorowa, rosół Najsztuba, kiełbasa biała Najsztuba, bigos Najsztuba. E...
I już możesz się uspokoić. piętnaście punktów. Proszę państwa.
Ugotowane Dobrze, no.
Bywa, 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 pan Piotr zadowolony.
Dobrze, wszystko najsztuba jest.
Idą łeb w łeb, proszę państwa. Pierwsza konkurencja za nami.
O, już.
Przejdźmy do kolejnych zjawiskowych emocji w ugotowanych, czyli bitwie na noże i widelce. Pomyślałem sobie, że moi dzisiejsi goście są naprawdę urodziwi i trochę żal zakryć im twarze tymi maseczkami, no ale trudno, takie są wymogi kolejnej konkurencji. Rozdawam zestawy. Bardzo proszę, ale na razie tylko Karol winien założyć swoją, jednak czerń.
Gasimy światło.
Tak, bądź naszym Zorro przez moment. Proszę państwa, zobaczymy, co czuje Okrasa, kiedy nie może tego zobaczyć. Pod twoim kloszem umieściliśmy kilka produktów, które powinieneś bezbłędnie oczywiście nazwać i określić, co je łączy. Znaleźć im wspólny mianownik. Masz na to bitą minutę. Próbuj, ciamkaj i nagryzaj ile chcesz. Czas start.
Weroniko, musisz mi pomóc, bo kompletnie...
Tak, biorę. Mhm.
Ale i co teraz?
Masz przed sobą kilka.
Teraz masz to w miseczkach.
O właśnie, Weroniko, gdybyś zechciała.
Uważaj, uważaj, bo to jest wszystko takie...
Gorące?
Nie, ale dotykaj
Mhm.
To jest sos
wąs.
Paluszkami.
Możesz dotykać.
sojowy chyba.
Co tu mamy?
A nie, to jest...
Matko, szafran. Nie można jeść szafranu surowego.
Bardzo pięknie. To już za późno.
Tu, tu masz następną.
Ma się rozwol...
Przepijesz to wrzątkiem.
rozwolnienie mam później.
Ale ostrożnie.
Masz rozwolnienie po szafranie?
Skórka mm, cytrynowa.
Mhm.
To jest już takie, wiesz, jak ma- maś, powiedziałabym.
O kurczę.
Mhm. <laughs> Ale dobrze trafiłeś. Zabieram ci.
Nie wolno dawać ostrej pasty z papryczki.
O nazwie...
To jest sambaolek albo
Albo...
harissa.
Świetnie, masz jeszcze dwadzieścia sekund.
Teraz uważaj. To jest takie
O Boże, bo teraz już
Za chwilę przepijemy.
sypkie.
nic nie czuję. A to też jeść?
Życia.
Sypkie.
No powąchaj.
Kminek? E, kumin, przepraszam.
Świetnie.
Kumin. Kmin rzymski.
I ostatni element zestawu dla ciebie, Karolu.
I to...
Trawa.
Trawa.
E,
Może zrolujmy. A zatem jak zinterpretujesz ten komplet jako całość? Masz sekundę.
nie mam pojęcia, bo nic nie czuję po tym. Mogę wody poprosić?
Tak. Ale wędrówka smaków zabrała cię do?
Mm. Coś na pograniczu szałwi chyba.
No niestety nie, była to mięta, ale odgadłeś wszystko poza nią, dlatego cztery punkty i niestety nie zgadłeś, że to jest klasyczny marokański zestaw aromatów.
O! A, bo miałem szukać mianownika.
Tak, owszem.
Zapomniałem.
A pięknie pisałeś o Maroku na swoim
Ale najpierw...
Dopiero co wrócił.
blogu, więc byliśmy pewni, że sytuacja jest dla ciebie jasna. Niestety tylko cztery punkty zdobywa Karol Okrasa ku oczywiście dzikiej radości drużyny
Masakra.
Kolejność, nie?
przeciwnej.
Ale to nie my podłożyliśmy tę
Proszę
Nie, nie, nie.
ostrą pastę.
Państwa, skoro Karol już się skompromitował, czas na kompromitację Roberta. Przed tobą pięć produktów, nazwij je, określ, jaki mają wspólny mianownik.
O. Mogę? Czy, czy ja muszę wszystkie... E, proszę. Nie, to jest raczej nie do...
sześćdziesiąt sekund.
To się może stłuc?
Przegryź. Robert, przegryź.
Silence.
Mam nadzieję, że jest surowe.
Eee, jajko przepiórcze.
Zgnieć to, bo nie, może nie zgniataj. Mhm.
Oddaję.
Oddaję teraz y, to.
To? To?
O której
To?
Co cię śmieszy w tym kształcie, Katarzyna?
godzinie to puszczamy?
Kasia!
Jestem zauroczona!
Eee, szparag.
Mhm.
A jaki kolor, Robert?
Ale...
Biały.
Dziękuję.
Fantastycznie. Dodatkowy punkt dla Roberta.
Eee, czekolada.
Masz dwadzieścia sekund, więc spieszmy się.
A co mam z tym zrobić?
Y,
Eee, truskawka.
Rozpoznać.
I tu można palec umaczać.
I ostatnia szansa, bardzo proszę.
Czarny kawior.
Czarny kawior, brawo. I ostatnim rzutem na taśmę, co łączy wszystkie te produkty?
Sezonowość.
Nie,
Czekolada.
Sezon, sezon na kawior.
są
Czekolada, jajka przepiórcze, szparagi, truskawki, kawior?
teoretycznie żadne. No czekolada jest całoroczna, jaja też się znosi i zimą, i latem.
A truskawki.
I kawior u Roberta w domu też to, to wiosna.
Proszę Państwa, oczywiście chodziło nam o zjawisko zwane afrodyzjakiem, a zatem pięć punktów dla Roberta, zdejmij maseczkę. Weronika, mam nadzieję, także doskonale poradzi sobie ze składnikami, które ma rozpoznać bez użycia wzroku.
Zabierzesz mi jakoś to.
Rozpoznaj te pięć podstawowych składników pewnej pysznej potrawy, nazwij je z osobna i powiedz, co spójnie możemy z nich razem ugotować. Masz sześćdziesiąt sekund od tej pory.
Kapusta, marchewka chyba, czosnek, Oj.
Tak? Przepraszam, nie chciałem cię dotknąć.
<laughs> Buraczek czy nie?
Dotyk.
To jest chyba, to jest chyba kartofel.
No, no. Tak.
Typowo polska, tak.
To jest seler albo burak.
Możesz używać jeszcze innych zmysłów,
Brawo, brawo.
Czy to
Co z
Weroniko, moja droga.
wszystko, czy jeszcze?
tego robimy? Co z tego robimy?
Masz trzydzieści sekund, by zinterpretować ten komplet.
Nie mogę.
No z tego to można, co? No, barszcz ukraiński można.
I mamy dziesięć punktów dla Weroniki Marczuk i przy okazji Karola Okrasy.
A! O to wam chodziło, o to wam chodziło.
Brawo!
Tak myślałam.
Sprawdzimy, nie mniej pięknie i zjawiskowo w maseczce wygląda Katarzyna.
Myślałam, że to coś będzie na mnie, zasadzka jakaś.
Czasza w moją stronę i w ciągu minuty rozpoznań te oto produkty.
Ale to pachnie.
Mhm. Nazwij każdy z osobna, określ, co to za grupa. Proszę bardzo. Wstępna rozkmina sytuacji trwa.
To, yy, ale...
Proszę.
Zagubiona Kasieńka.
Nic nie będziemy zwijać, nic, tego się nie roluje.
Tego nie, nie. Ani się tego nie nabija.
Tym bardziej nie pali.
Chociaż niektórzy w desperacji sięgają i po to.
Ja może już zostanę w tej masce. Gdzie jest coś?
W ciągu trzydziestu sekund
Wszystko już?
Wszystko.
poprosimy, co tutaj masz przed sobą.
Yy, w, myślałam, że to są przyprawy, ale to są chyba herbaty.
Brawo. I teraz byśmy je po kolei scharakteryzowali.
Brawo.
No.
Zielona? Nie, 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 nie pachnie.
Nie jest zielona. No, zatem są to infuzje. Proszę Państwa, pięć wysokogatunkowych herbat wel infuzji. Zielona herbata, herbata jaśminowa, Earl Grey, rooibos, to co myliłaś z zieloną, a także Souchong
Bo ta w ogóle nie miała zapachu.
Mhm.
Lapsang.
Ale zdecydowanie musimy, musimy
Ona w ogóle nie pachnie.
Wędzona herbata.
Ale trudne.
powiedzieć i wybronić tutaj Kasię, to było bardzo trudne.
Bardzo trudne.
Nie da się herbaty ocenić.
Nie.
Tak, tak.
Suchej trzeba ją zaparzyć.
Tak.
Poza tym, Kasieńka, oczywiście zakatarzona byłaś, prawda?
Tak. Tak, zdecydowanie.
No więc trudno.
Tak, alergie.
Zero punktów zdobywa Kasia dla drużyny, ale i tak sytuacja nie jest jeszcze beznadziejna.
Ale powiedziałam, że to są herbaty!
Ale z jeden za te herbaty.
Zaparzyć ci?
Nie, ale my możemy oddać jeden punkt Kasi.
Nie, dobrze, nie.
Dać jej?
Tak.
Tak, tak.
Jeden punkt dla Kasi. Proszę Państwa, ugotowani, czyli bitwa na noże i widelce. Czas odczarować stare hasło hała. Hała może być zupełnie niehałowa i od was tylko zależy, jaką ona będzie. Natomiast, żeby tak zupełnie prosto nie było, przygotowałem ten oto lekko erotyzujący gadżet, którym postanowiłem skuć państwa bez litości. Bardzo proszę o państwa ręce.
No proszę.
Karol, bardzo ci ładnie w różu.
Tak.
Dziękuję.
Oraz Weronika zespoli się na wieki z Karolem. Bardzo proszę. Oraz dla państwa.
Naprawdę boli. Boli.
Proszę przeguby, Kasieńka.
Mój chłopak mnie do domu nie wpuści.
Lepiej?
Ależ podam ci adres mojej rezydencji, jakbyś miała kłopoty z noclegiem, to przecież...
Ale przychodzimy z Robertem.
Uważaj.
I Robertowi za...
Chyba ci nie uda.
O, a jaki ty masz
A?
No.
przegub, Robert. Zmieszcz... O, jest? No, Robert. Mili Państwo, macie trzy minuty, by przygotować wzorcowe, spektakularne i być może innowacyjne kompozycje. Czas
Tak, wychowaj.
Ile mamy ich zrobić?
leci jak dziki.
To co, podzielimy to na, na,
Bardzo proszę.
Tak,
Ile
ten, na, na
na kawałki.
mamy tego zrobić?
części jakieś.
Jedną czy dwie chałki?
Ja docenię waszą oryginalność.
Ma równe, czy nie?
Nie jakieś tam.
Jedna chałka wystarczy.
Jedną.
Jedno.
Małe figlarne chały.
Tak, wystarczy ci cztery?
Chyba tak.
Tylko żebyście zlepili.
Normalnemu piekarzowi cztery wystarcza?
Oczywiście wszystkie produkty, które
Dobrze, nie.
Słuchaj, chyba, chyba albo więcej, albo mniej, bo musi być albo trzy.
są na stołach, są do użytku, a więc korzystajcie do woli.
Naciągaj już.
No.
Patrząc na twój splot, Weroniko, zaczynam się domyślać, dlaczego nosisz krótkie włosy.
Ale nie, nie.
Właśnie.
No, mam.
Jeśli chodzi o wasze talenta ruchowe, jestem szczerze zaniepokojony.
Bo to jest po środku.
Czyż to jest Matka Boska?
Tak. Na tym kawałku, tak?
Tak.
O, zaczekaj, zaczekaj. Posmarujmy oliwą.
Ostatnie chwile, proszę państwa, a na blacie już cuda.
Oliwą. Oliwą posmarujemy.
Zostało wam dwadzieścia sekund.
O.
No dobrze, czy państwo też, czy też popełnicie ten błąd olejowania?
Będzie ładny kolor. Tak.
Ale
Aha, też.
Polska, tradycyjna, regionalna chałka, a tutaj klimat
Sześć, pięć.
pani...
warkocza ukraińskiego. No,
Jak się pani nazywa?
Prosto od Julii Timoszenko.
brawo.
Właśnie, o.
Pan Toszko Julia! Proszę! Proszę państwa, oceniamy te chały. Rzeczywiście Julia Tymoszenko jak żywa. Zaraz będziemy ją wypiekać. Jeżeli to jest Julia Tymoszenko, to to prezydent Juszczenko jak najbardziej.
O, super, prawda?
I Julia w warkoczu. A zatem para polityków ukraińskich kończy rundę z chałą. Pozwolę sobie państwa zapunktować.
Lepiej nie oceniaj w ogóle.
Może lepiej nie będę oceniał.
Bezcenne!
Wielkie brawa! Moi drodzy, przygotujcie ręce. Należy uderzyć guzik w momencie, kiedy będziecie wiedzieć, o co pytam.
Będę zawsze Dobrze.
Kto pierwszy, ten lepszy.
Trzymamy razem.
Kto pierwszy odpowie, zdobywa punkt dla swej drużyny.
Ja to za dużo nie wiem, więc...
Tak, to daj tak, bo jak będziesz wiedziała, to...
I oto weryfikacja waszej kulinarnej wiedzy. Pierwsze pytanie. Dlaczego lepiej jeść wolno niż szybko? Karolu?
E, bo dobrze przeżute jedzonko jest lepiej trawione później przez soki trawienne.
Można, można dodawać?
Wspaniale, widać, że żywienie jest G G W.
Ale mamy uzupełnienie.
Chciałaś dodać.
A jesteśmy w różnych drużynach?
Ale za pięć punktów, jeżeli możemy się umówić, możemy coś dodać.
No, a niech tam.
Proszę.
Że szybciej się najadamy wtedy i to wtedy mniej jemy.
Wolniej przeżywając, brawo, mają państwo, a, dwa punkty na tę chwilę.
Mogę. Mniej, mniej powietrza połykamy.
Kolejne pytanie. Kto robi najlepszą kiełbasę lisiecką?
Lisiec.
Bardzo proszę.
Kiełbasę lisiecką najlepszą robią w Małopolsce, dokładnie w Skawinie, konkretnie rzeźnik.
Kto konkretnie?
Eee... Poczekaj, poczekaj.
Masaż, mas, masaż.
Zaraz, zaraz.
Jest pół punktu. Chodziło nam o Staszka Mądrego, który dla polskiego
A mon...
A,
masarstwa jest tym, co Jacek Kuroń dla polityki.
wiedziałem, że coś...
No to skoro już mamy postać zdefiniowaną, może będziecie wiedzieli, gdzie powstaje kiełbasa lisiecka Staszka Mądrego.
No gdzie? W Skawinie, pod Krakowem.
W Nowej Wsi Szlacheckiej.
Tak.
<laughs> Tak, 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 tak.
Region.
No znowu pół punktu, w sumie jeden za obydwa te pytania. Kolejne pytanie, z czym wam się kojarzy nazwisko Trześniewski?
Knajpa w Wiedniu.
Brawo!
A, się bywa.
Rozwiń myśl, Weroniko.
Się bywa.
E, do, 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 na pewno, na pewno coś związane z polskim nazwiskiem, czyli ktoś znany, Polak, tak?
Się bywa, no. Mm-hmm.
Prekursor właściwie zjawiska fast foodu. Był pierwszym kompozytorem kanapek knajpianych.
A, te kanapki słynne prawdopodobnie,
Tak
Kanapki, tak.
tak.
jest. Proszę Państwa, kolejne pytanie. Czy żubry jedzą trawę żubrową?
Ale patrz.
Nie.
Katarzyna? Nie jedzą? Brawo, punkt.
Wiedziałam, że to był podstęp.
I trudne pytanie znów. Historia dobrego smaku w Polsce. Skąd w Korycinie na Podlasiu wzięła się tradycja serowarska? Karolu? Zadziałałeś.
E, od czasów... E, tak naprawdę Szwedzi zostali, którzy osiedlili się po...
Też na szy, ale
Dobrze, nie ściemniaj. W ostatnich pięciu programach robiłeś ser.
No jak nie?
Szwajcarzy.
Szwajcarscy żołnierze zaciężni, przepraszam, tak.
A, a, a.
Którzy się tam osiedlili i zostali i zaczęli uczyć serowarstwa Polaków.
Tak. To co, dajemy punkt?
Pół punktu na pewno.
Nie? Nie dajemy? No, połóweczka. Witamina, którą najłatwiej zniszczyć gotowaniem. Karolu, rehabilitacja czy też nie?
Strzela, strzela.
Ja strzelam e, C.
Witamina C, brawo.
Tak myślałem o C.
Istotna.
Myślałem.
Strzelam, bo tak naprawdę każdą dosyć łatwo rozpuszczalną w wodzie zniszczyć gotowaniem.
No oczywiście.
Ale to nam...
Poza tym miałeś to na pierwszej lekcji u siebie, prawda? S G G W. Co to jest gęś kołudzka?
To jest tak jak ta kura zielononóżka, że gęś kołudzka to jest taka bardzo dobra, y, specjalnie chowana? Tak?
Wysokogatunkowa. A gdzie ona?
O.
Dobrze, mamy punkt.
W Kołudzku. Nie wiem.
Teoretycznie jest Polska, ale większość tychże ptaków wykupują i jedzą Niemcy.
O. Słuchaj.
Tak.
No dobrze, mamy punkt. Proszę wymienić dziesięciu najwybitniejszych kucharzy świata. Po punkcie za nazwisko dostaniecie.
A Polska też się liczy?
Karolu?
A. Nie wiedzieliśmy, czy ten.
Ojejku, dziesięć. Alain Ducasse, Gordon Ramsay, Jimmy Oliver, yy, ciemno, ciemno. Paul Bocuse oczywiście.
Bardzo słusznie.
Yy, Roberto, weź mi pomóż.
Ma
Ferdynand Adria, dobijaj go.
Fer Ferran Adria, pan Arzak również.
No ale chwileczkę, skoro przejąłeś, to cztery punkty dla ciebie, a resztę zdobywaj
Ferdynand Metz. Ferdynand Metz.
Nie no, pięć już.
sam. Zdobywaj sam te punkty.
Ale to team jest. Ferdynand Metz dorzuć amerykański teraz został.
A?
Ferran Adria i pan Arzak, również wielki kreator sztuki
Arzak, tak.
Tak, tak, tak.
kulinarnej z, Fra z Hiszpanii.
I jeszcze jeden by było ich dziesięciu.
Mark Rose też taki był?
Eee, szybciutko. Eee, Gary Rhodes.
A Fat Duck wymienia. Cory Rhodes, mamy dziesięć punktów.
Gary Road.
Wspaniały, miłościwy Robert Sowa.
Bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję za odświeżenie pamięci.
Ale proszę Państwa, z tych dziesięciu punktów siedem będzie dla drużyny Weroniki i Karola i trzy honorowo, z wielkim szacunkiem i ukłonem dla
Dziękujemy, dziękujemy.
Brawo!
Katarzyny i Roberta. Fantastyczne fair play, fantastyczny team. Koniec rundy. Moi drodzy, Między drużynami ogromne skoki temperatur. Warto wystabilizować właśnie Państwa Celsjusze. Przygotowałem fantastyczne zestawy ice creamu, lody w niebanalnych smakach. Mam nadzieję, że poradzicie sobie z odgadnięciem, cośmy wam tu w tych waflach zamrozili. Zaczniemy od Weroniki i Karola. Sprawdźcie, jak wam będzie smakowała ta kompozycja. Macie trzydzieści sekund, żeby precyzyjnie zdefiniować, co to za smakołyki. Czas start.
Jezu, to pachnie kurczakiem.
Mm.
To jest mielone mięso.
Nie jest to mielone.
Ugotowa...
A, a choć, znaczy, właściwie myśmy to wszystko zmielili, co tu było, więc...
Pies z budą.
Ja nie dam rady.
Jest to jadalne, akceptowalne, popularne i lubiane. I dziesięć sekund.
Bigos zamroziliście?
Nie.
Nie wiem, jakiś majeranek w tym jest, nie?
To może od razu oddajmy punkty, wiesz, że to zielone nie będziemy próbować.
Cztery, trzy, proszę.
Jakieś pulpety, klopsy mielone?
Niestety lody z żurku z białą kiełbasą.
Ale, ale popularne.
Nim wasze lody się rozpuszczą, zjedzcie proszę po kuleczce dla Roberta i Katarzyny.
Nie.
W ciągu trzydziestu sekund rozpoznajcie, co to za pyszność. No, dać miskę?
Nie jest to złe, ale co?
Wyobraź sobie, że jest gorące pewnie i paruje.
Żurek przy tym to naprawdę banał.
Księga?
Zupa krem z groszku?
dziesięć sekund?
Mm, może? Nie wiem.
Nie jest to zupa z krem z groszku?
Dziękujemy.
Jakiś makaron? Pesto!
Pasowałby.
Nie.
Ale udało ich się ugotować krem z brokułów z migdałami.
No, czyli byłem blisko zupy.
Lody zero do zera. Koniec rundy. Dziękuję Państwu. Macie ochotę dokończyć?
No, nie było złe.
Dziękuję. Poproszę. Mili Państwo, sięgam do przepastnych moich tutaj szafek, szukając gadżetu.
Kasia, patrzą tam.
Może to najpierw dla Karola i Weroniki. Powinniście w ciągu trzydziestu sekund znaleźć zastosowanie tego oto urządzenia kulinarnego.
Co? To nie jest nie.
Czas start.
Ja się kiedyś tym bawiłem.
Mhm.
To mów, co to jest?
Świntuchu!
Ale nie w ten sposób jak ty.
Nie, dlaczego?
Do układania sztućców.
A dlaczego to jest połączone?
Tak, to jest do bicia, ale to
piętnaście sekund.
Nie wiem, dlaczego.
może być jako bransoletka.
Coś wieszamy, tutaj trzymamy, nie? Nic.
Co? Ale to nie, to się nie trzyma w ogóle.
Tak.
To nie ma żadnej śruby.
A coś bić tym nie.
Nie, nie, nie.
Nic się nie da. Nie mam pojęcia.
Coś powiesz na to?
To jest podpo...
Nie.
podpowiedź? A, wiem,
Tak,
To jest podpowiedź?
wiem!
usiłowałem. Katarzyno, chciałabyś przejąć punktację?
Kasia?
Proszę
Yy,
Proszę.
bardzo, szansa w tej chwili.
czy to nie jest podstawka pod garnek?
Punkt dla Katarzyny.
Ja patrz.
Tak jest. Poproszę gadżet, dowolnie rozkładając te oto cztery
Nie, Karol,
Słuchajcie, to pewnie kosztuje majątek,
urządzenia.
nie.
dlatego ja nie wiem, do czego to jest.
Dlatego te lody tak smakowały, a nie inaczej.
Ale on przed pro programem powiedział, że jestem gadżeciara i się zgadza.
Proszę bardzo. Garnek. Brawo, brawo, brawo.
Ale brawo, brawo.
Gadżeciara gadżeciarą.
Brawo.
Sprawdzimy, czy to, co za chwilę Państwu zaprezentuję, będziecie
Może nam się uda?
To najwyżej oddamy
w stanie zinterpretować. Bardzo proszę. Hydraulika stosowana.
Waku, waku win, coś do wina pewnie do, od, co jest napisane waku win, to nie znam.
trzydzieści sekund oczywiście na rozpoznanie.
do nalewania z nalewki.
No niestety, póki co zupełnie ślepe ulice. Za chwilę wyjmę podpowiedź. Albo jak widzę, jak se radzicie, to może wyjmę już.
Ale, ale na wszelki wypadek powiedz, jak sobie, jak oni nie zgadną.
Sałata.
Hmm? Może przekażę.
Lodowa, ale...
Tak? I proszę.
A, do tego? O. O. Widzisz?
Fantastycznie, Robercie.
O.
Czyli urządzenie służy do
Wy...
Drylowania sałaty.
odgłębienia oraz oczywiście fantastycznego rozłożenia liści.
Odgłębienia, no.
Wystarczy chwila, ażeby po właśnie takim odgłębieniu i wyrwaniu, proszę Państwa, rozsypać całą sałatę na talerzu, polać się z lekka winegretem i można dzięki temu pozbyć się tych koszmarnych wrażeń po lodach. Gadżet dla was, macie ochotę zostawić go sobie na zawsze?
Czy, dzia czy działa na blondynki to odgłębienie, czy nie? Ja wezmę do domu.
Zależy, gdzie to się wywierci.
Będę próbować.
Dobrze.
Daj znać telefonicznie, jak ci poszło. Podwójne punkty dla Kasi i dla Roberta.
Dziękujemy, piąteczka.
Mili Państwo, czas na ostateczną weryfikację talentów moich dzisiejszych gości. Jest czynność, która obecna jest w kuchniach całego świata. Mam na myśli siekanie cebul. Kto więcej cebul posieka, zdobędzie kluczowe dla całej naszej dzisiejszej rozgrywki punkty.
Jak kostka, biurka, obojętnie.
To już zależy od was. To zacznijmy dwie minuty na posiekanie maksymalnej liczby cebul od tej chwili licząc czas. Ale pięknie, spójrzcie Państwo. Aha, Robercie, jest szansa na łzy? Bardzo bym chciał zobaczyć, jak Sowa odsieka łzami.
Nie, tam.
Takiej staranności jeszcze w naszym programie nie było.
Przepraszam.
Imponujące tempo, dziewczęta też bardzo misterna robota.
W życiu tak nie ubieram.
Ale będziesz miała pachnące ręce.
Pierwszy raz, pierwszy raz zawsze jest najpiękniejszy, prawda?
Chodzi mi o to, ile z niej zostaje.
Robercie, ale ja rozumiem, że dzisiaj twoja pozycja nie pozwala ci siekać na co dzień.
Dzisiaj jest prostsza, prostsza praca na kuchni, z tego względu, że jest wiele produktów, które można zamówić i myślę, że to jest dobry kierunek.
Powrót do przeszłości.
Ja uczyłem się siekania u Roberta, więc prawdopodobnie będzie remis.
Trzy i dwie sekundy i jedna ostatnia i
Jest.
Rzuć, rzuć, rzuć znowu.
krew, pot i łzy. Stało się!
Bardzo dziękuję. I teraz, proszę państwa, przekonamy się, jak prawdomówny zespół po mojej prawej stronie.
Nie wiem.
Mhm, aha.
Zobacz, podglądał, widzisz?
Nic nie podglądałem, tylko po prostu...
Ale rozsypujesz teraz.
Ale cwaniaki!
Proszę państwa!
Ale nie szkodzi, zobacz.
Kapitalna dyskwalifikacja w tej rundzie.
Paweł! Paweł! Ja chcę, ja chcę tylko jedno powiedzieć.
Come on, baby! Tak. Powiedz, Robert.
Ja go naprawdę tego nie uczyłem.
Nie idźcie tą drogą, Okrasa, nie idźcie.
Sabo.
Proszę państwa, w tej sytuacji
Chciałbym zdementować.
Tak.
bezwzględnie wygrał zespół Roberta Sowy i Katarzyny Montgomery.
Kasia.
Żureczek.
Można skosztować?
Świeżutki. Proszę cię uprzejmie, masz ochotę sprawdzić?
Jak, jak... E...
No żurek jak w mordę strzelił.
Nie.
Czy Robert ci pokazał? Ugotowany!